Tak bardziej, żeby tu nie było widać, gdzie to jest.
No zaczynamy, zaczynamy. To dzisiaj czachy dymi?
Grochu.
Grochu. A grochu jak to masz na imię?
Marcin zawsze.
Marcin, <laughs> przeważnie. No dawaj w tą czachę, no co ty kurde. Raz, żeś dmuchnął i co, myślisz, że to wszystko? Jak mają być fanty, to trzeba porządnie przykopcić, nie? O, teraz to poszło. Także fanty, no, powinny być, nie?
Czyli dziury tu zrobić.
No, a teraz oficjalne przywitanko, także witam Was serdecznie na kanale Artur GT w kolejnym odcinku. Kolejne wykopki, kolejne poszukiwania, trochę jeszcze taki zaklejony, ale to po świętach, takie pierwsze wyjście. Ech, oczywiście lasek, las wita nas. No bo gdzie tu chodzić? Pola pozalewane, łąki stoją w wodzie, wszystko stoi w wodzie. Także trzeba lasek przeatakować, jakaś tu nowa, nowa miejscówka. Wyście tu, Adi, byli kiedyś? Nie, nie? Byliście tu kiedyś? Nie jeszcze, nie? No, także coś nowego. Także atakujemy, ruszamy. Jak widzieliście, dzisiaj jest Grochu zwany Marcinem. Z nami tutaj razem, także się okaże, co wyjdzie oczywiście w praniu. No. O, grzyby są, Adi mówi, także są grzyby, także nie jest najgorzej. Chociaż jak nie będzie fantów, to będziemy zbierać grzyby. Dobra, nie przeciągam, miłego oglądanka życzę. Oczywiście nowych widzów zachęcam cały czas do tej subskrypcji, naciśnijcie dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się przy jakimś pierwszym, lepszym znalezisku, jak takowo oczywiście będzie. Miłego oglądanka. No i zaczynamy. No może nie pierwszy sygnał, już to już kolejny, któryś z rzędu, ale jest moneta. I wygląda nadzwyczaj fajnie, bo mała moneta to nie jest. Co my tu mamy? Co my tu mamy? A, już widzę po tej stronie, wiadomo, że to będzie PRL-ek. A tu co? 50 groszy z PRL-u. 50 groszy z PRL-u. Ostatnio na filmie chyba 20 groszy zacząłem, a tutaj zaczynam od 50. Ale tu jeszcze odczytamy rocznik, ładnie na kolanko przyjmiemy monetę, no bo jak nie, jak tak. Kurde, Adi, nie uwierzysz. 49. 49, a jak jest 49? To można pozdrowić najwierniejszego widza z najwierniejszych, Antoniego Pietkiewicza. Także Antoni, w końcu mam. Pozdrowionka serdeczne. No i elegancko, pierwsza moneta zaliczona. I mamy kolejny fancik. Kłódka, ale taka stara, kurde. Takich już niestety nie produkują. Czekaj, my tutaj trochę popukamy w drzewo. Czy może coś jeszcze? O kurde. Fajne znalezisko, taka kłódka stara. Szkoda, że klucza nie ma. <laughs> No także jak widać, jest tutaj kolejne znalezisko. Grochu coś tu też miał, także widać, ten lasek nie jest jakiś tutaj najgorszy. Coś tu się dzieje. Tylko nogą odgarnąłem, zobacz. Tylko tak zrobiłem. Od razu się moneta pojawiła. Zobacz.
Nie.
No.
Nie?
Gdańsk. Dorsz.
Jo?
Tak mi się wydaje, no.
<laughs> Kurde, ale by była jazda, ej.
Tak?
Nie. Co to jest? Weimar. <laughs> Dycha Weimaru, ale kurde, ty pod samymi liściami, nie?
Jo? O kurde.
Na samym wierzchu, nie?
A ty co masz, Grochu?
Jeden Scheidemunze, no.
Scheidemunce?
Kurde, elegancko.
I na samym wierzchu, ale jakie ładne, nie?
Elegantino. No zobacz, no ci mówię, no tak leżała, ja tylko, wiesz, liściami to odgarnąłem.
Aha.
No taki wycierów, ale jest.
Ty, no kurde, fajny lasek, nie?
Calculation, był worek.
1925 rok. Kłosa, ale kurde, jaki stan, ej.
Ładny stan, no.
No, to ci mówię, tylko nogą tak zrobiłem. No i elegancko, fajna monetka. Czyli druga w ciągu ile?
Jest ja strzel.
10-15 minut? Ty jesteś 15 minut?
No,
A pokaż, co tam masz. Ty masz tego, pruskiego.
nie wiem. Scheidemunze.
No kurde, elegancko.
Co ja musiałem wydubać.
Pokaż tą swoją. No kurde, też fajny stan, no co ty, kurde, zajechany.
No. Nie taki wycierał, ono tylko to.
No wycieru, kurde, co ty, kurwa, mennicy tu chciałeś szukać? No fajna ta ziemia tu jest, 1858 rok, fajny fenolek, także jo, 58, ja widzę.
Widać? 5,8? Ja widziałem 40.
Ja, jest 58, no elegancko.
Dobry lasek.
No, także dobry lasek, nie? 10-15 minut już takie zdobycze.
3 monety.
Kolejny fancik, słuchajcie, wpada łuska. Mauser to nie jest, powiem wam szczerze, w ogóle nie znam się na łuskach Mausera, to wiem, bo często i gęsto kąpię. Ale ta, co to jest za jedna, nie wiem. Zaraz pójdę się zapytać chłopaków, na pewno mają większe pojęcie o łuskach niż ja. No, ale jest jakieś kolejne tutaj znalezisko. Korona pruska jest, rocznik też się zgadza. <laughs> Korona pruska jest, rocznik też się zgadza, 1856, czasy pruskie, ale niestety to jest tylko zwykły kapsel od piwa. <laughs> No ale co, jak nie ma nic, to i kapsel dobry. Kolejny jakiś tutaj fancik. Trochę złomu trzeba też wam pokazać, wiadomo. Nie zawsze mega fanty są kopane. Jakieś takie koło, ale takie konkretne. No, także mamy jakieś kolejne znalezisko laskowe. Szału tu nie ma, bo będziemy zmieniać miejscówkę na inny lasek. Także kończymy tutaj z tym laskiem, lecimy na inny. O, jeszcze fancik na oko. Fancik na oko. Fancik na oko. Kurde, ale zajazd. <laughs> Ale jest jakiś tutaj kuban starodawny. Tak myślałem, że może coś będzie miał z tyłu, może jakiś Wehrmacht albo coś. Ale niestety nie. Zajazd totalny. Kubanek. Ale jest jakieś kolejne znalezisko. Niestety w lesie tych śmieciągów, takich innych pierdół rzeczy jest naprawdę pełno. Nastąpiła zmiana lasku, pierwszy sygnał i wlatuje co? Jodozol. Weterynarium, coś tam, chyba taki zwierzątek, ale niemieckie, kurde, jak widać. Także coś tu się kręci, kurde, w temacie. Jodozol. Weterynarium, po niemiecku napisane. Ale to raczej takie nic starego nie jest, no ale...
Nur für Tiere, czyli tylko dla zwierząt. No także pierwsze znalezisko po zmianie miejscówki. Las oczywiście dalej jest, ale inny lasek już. No i tyle. Ale lasek gęsty, ciężko się tu chodzi. Ale są monety. Wlatuje kolejna okrągłość. Co my tu mamy? Ach, co my tu mamy? O, kolejny Weimar, także mamy cię dzień na Weimary. Kolejna dycha, ta już w takim ładnym stanie nie jest. Tam to była przykryta tylko liśćmi, a ta już niestety jest z ziemi. Ja? Ja. O, Adi krzyczy, że ma chyba srebro, także grubo. Ja mam dychę Republiki Weimarskiej, druga dycha, także na razie Republiką Weimaru sypie. <laughs> No i tyle, i elegancko. Kolejna moneta zaliczona. Czyżby stara droga? Kto wie. Las jakiś tu stary nie jest, także co my tu mamy? O, plomba. Tak jest, plombunia. Plombunia wlatuje. A mówię, lasek taki dosyć świeży. O, 27 na plombunie, ale co to tu jest, co gdzie? Andy miał jakąś plombę Dancyś, a ja mam taką jakąś inną. Ale i tak fajne znalezisko, plomby cieszą, jeszcze jak są jakieś fajne. Tutaj z takim jakimś tym, no i elegancko, kolejne znalezisko. A jednak to chyba będzie ta stara droga, tutaj jakieś niby budynki stały stare. Próbujemy to namierzyć. Kolejna krągłość wlatuje. Na tej samej drodze, tak ta plombunia była. Moneta, a, ale zajazd. Ale zajazd. O, już widzę. <laughs> Trzy fenole. Szajdę munce. Dawać w kolanko ją tutaj delikatnie, albo nie, może nie delikatnie w kolanko. Wyczyścimy ją normalnie, ale widzę, że taki zajazd jest, ale dajcie doczyścić szczoteczką, po to w końcu ona jest, ta szczotka. Gdzie ona jest? Po to jest ta szczotka, żeby z niej korzystać, nie? Także czyścimy. A i po takim oczyszczeniu, jak widać, trzy fenole, Szajdemunce, 1858 rok. Nie wiem, czy grochu też nie ma przypadkiem 58, także <laughs> druga strona jest niestety kompletnie nieczytelna. A niestety, czasami się trafiają takie monety totalnie zajechane. Ale jest krągłość i cieszy. Trzy fenole, 1858, Szajdemunce. Kolejny fancik z tej drogi wlatuje. Jakaś stara tutaj wajcha od czegoś. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde, co ona tu coś ma? Jakieś sygnowanie ma, kurde. Czyścimy? Kurde, czyścimy. I to szybciutko, bo zaczyna to coś tutaj fajnie się wyłaniać. No, nic nadzwyczajnego, ale kurek jakiś tu jest. Tak jest, trochę sygnowania, to jakiś tutaj kran jest chyba bardziej, także jakiś kurek od jakiegoś kranu, albo jeszcze od czego innego. Ale oczywiście zabieramy kolejne dosyć ciekawe znalezisko tutaj. <laughs> Normalnie drzewo wisielców, kurde. Co, grochu? <laughs> A strach normalnie, ale nie, pusto tutaj, żeśmy trochę tutaj połazili koło tego. Niestety pusto, pusto, ale to drzewo na pewno pamięta 300-400 lat to ma na pewno, nie?
Takie dosyć, dosyć, kurde. Tak we dwóch byśmy to objęli chyba, co? Czy nie? Nie. Nie, byśmy nie dali rady w życiu. Nie, nie ma szans, kurde. <laughs> Kawał drzewa. Ale niestety nic koło niego nie ma. Jakieś tu kamienie, może jakieś obrządki religijne tu były, kto wie. <laughs> Obrzezanie. <laughs> No ale pusto, pusto. Grzyby w styczniu, proszę bardzo. <laughs> Ty, ale jakieś jeszcze takie niezmrożone, zobacz. <laughs> Ja, ta pogoda naprawdę wariuje, ale ciepło jest. Jakichś tam wielkich mrozów nie było. Zimy na razie też jakaś wielka nie była. Normalnie kurki. Na jajecznicę bierzemy? Nie. Już są przegnite na pewno. Zostawiamy dla zwierzyny. <laughs> Kolejne znalezisko. No nie ma szału, tych monet niestety niewiele. I innych ciekawszych rzeczy. Ale jest kozik grzybiarza jakiś tu zgubił. Jakiś tutaj zgubił. Jakiś zwykły. Albo i niezwykły. Coś tutaj ma na nim. Coś tu na nim jest, ale już nie doczyta. No, także jest kolejne znalezisko. Kozik grzybiarza. O, dzisiaj skakanie po tych górkach, ale wam powiem, po takich świętach dobrze to robi. Kolejna moneta wlatuje. Co my tu mamy? Będzie PRL po grubości widać. Albo i nie. Ciężko wyczuć, tak jest. PRL 20 groszy. Nawet w kolano trochę przyciągniemy, bo dawno nic nie było w kolano, bo nic nie wychodzi. Jakiś rocznik to odczytamy. Co by się mogli pozdrowić przy okazji. Trochę ten osad ściągnąć. O, proszę bardzo. Antoni. 1949, także serdecznie pozdrawiam. 20 groszy, czyli <laughs> drugi raz zostajesz dzisiaj pozdrowiony. Elegancko. Kolejna moneta PRL, wiadomo, mnie PRL nie ma, także jak najbardziej cieszą. Jeszcze znowu trafiony Antoni. Także jeszcze raz pozdrowionka, Antoni. To Adrian, dupy nie urywa, nie? Ale pochodzony. Po świętach móc dotleniony. Co my tu mamy? Coś okrągłego. Jo, ty, moneta. Moneta. O kurde. Ale mam strzał. Jo, to będzie chyba żeton jakiś, wiesz? Żeton mi się wydaje, jedna druga, czegoś tam. Wygląda mi to na żeton, nie?
Tak.
Dominum Chiną.
Co?
Dominum Chiną.
Ale masz zajebiście. No to masz kurwa strzała dobrego.
Co? Myślisz ty?
No to po to tu przyjechaliśmy.
No zobacz, patrz. Zobacz.
No masz pięknie, ja już widzę.
No, jest to żeton, nie?
No tak. Ale bajka.
Kurde, elegancko.
No to żeś trafił.
Fajne, nie?
O kurde.
Żetonik. <laughs> Kurde.
To żeś trafił teraz strzała takiego, że naprawdę.
Ja? Jest to tutaj to stąd takie ten?
Tak, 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 no fajny.
Kurde, no elegancko.
Grochu! Jesteś?
No Artur ma fajny. Artur ma trafienie dzisiejszego dnia.
Ja? <laughs> Także tony cieszą?
No, naprawdę. Masz, kurde, no to jest naprawdę fajny strzał, naprawdę.
<laughs> Ja? Także tony cieszą.
No kurde, już zdradził, ale to zobaczycie u niego na filmie, ale...
Ja w tych krzakach się tu odnaleźć, kurde, wszędzie krzaki. Na głowie, w kurtce, słuchajcie, po coś okrągłego wlatuje. Tak mi się wydaje, jest to moneta. Moneta, kolejny żetonik. Fan dzisiejszego dnia, jak na razie ten żeton. Co my tu mamy? A to jest moneta, ale stan dramat. Stan dramat. Totalny zajazd. Nawet ciężko w ogóle odczytać. A będzie cesarstwo niemieckie. Tak mi się bynajmniej wydaje. Cesarstwo, taki ten orzeł znamionowy z cesarstwa niemieckiego, ale niestety zajazd totalny. Nic się nie da z nim zrobić. A weź go tu w kolano. Nie, nie ma szans. A jest jakaś kolejna krągłość i wiadomo, cieszy. Nie wiem co to, może mi się uda to jakoś doczyścić lepiej. Ale nie, już widać, że to cesarstwo będzie. Takie jest cesarstwo niemieckie po wielkości. Dwa wafenole, cesarstwo niemieckie. No i kolejna krągłość. Dobra, lecimy. Tutaj miałem podsumowanie zrobić, się rozgadali. Z tego podsumowania nic nie wyszło. Oczywiście trzeba się jeszcze z wami pożegnać. Słuchajcie, wypad oczywiście, jak dla mnie naprawdę nie jest tak najgorzej. Są naprawdę fajne, fajne fanty, zwłaszcza ten żeton, ale to za chwilę. Monety, 2 PRL, 50, 20, 49. Tak, Antoni, pozdrawiamy, pozdrawiamy razy, pozdrowiony jesteś razy 3 dzisiaj już. Tutaj mamy dychę z Republiki Weimaru, druga dycha Republika Weimaru. Plomba fajna, tutaj z takimś tutaj, nie wiem, 27, czy co to tutaj jest. I tu jeszcze też taka moneta, nie wiem, co to chyba dwójka cesarstwo, taka zaklejona, zalepiona. No i tutaj jest ten żeton, taki fant dnia. Generalnie żetonów za wiele nie kopię. Chłopaki mówią, że to naprawdę jest mega, mega znalezisko, także tym bardziej cieszy, także żeton jest fantem dnia, tu jeszcze takie jakieś pierdołki. No, jak dla mnie oczywiście wypad zaliczony na gruby, gruby plus. No, a Wam jak się podobało, wiecie co macie zrobić, łapeczkę do góry. Cały czas oczywiście nowych widzów zachęcam do tej subskrypcji, naciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejo!